Tak, przy nagraniu tego odcinka, widzowie, zastanawiałem się, czy ja w ogóle grałem kiedyś na tej mapie tysiąc czterysta czterdziesty rok. No i chyba grałem, ale nie pamiętam kiedy. Więc w dzisiejszym odcinku jako Królestwo Polskie postaramy się, nie wiem, coś tam podbić. O, na przykład jakby tak Wielkie Księstwo Litewskie podbić, coś takiego, na przykład albo Królestwo Węgier podbić. Mamy Jugosławię, nie mamy Jugosławii, to jeszcze nie te lata. Ale tak Szwecję podbić, Norwegię podbić, to wcale nie brzmi głupio. No nie wiem, spróbujemy, zobaczymy, co nam, nam z tego wyjdzie. Dobra. Zacznijmy więc. No i tak, na pewno wiem, że Mazowia właśnie. Tutaj Płocki, yy, Belz to są nasi wasale. I Polska jest dziesiąta w rankingu na początku, kurde. Ja nie pamiętam, czy ja na, te, na tej mapie kiedyś grałem, czy nie grałem. Trochę się czuję, jakbym tu jeszcze ani razu nie grał. A ja myślę, że możemy na początku pójść na Pomerelię, czemu by nie. A tak kogo tutaj podbić, to jakbym głównie chciał te, te tereny podbić te tutaj. No w Niemczech to nawet nie powiem, co tu się dzieje w ogóle, nie? Tu już kiedyś graliśmy. Grałem... Czym ja wtedy grałem? Nie pamiętam czym. Ale tak Czechy podbić, tak Węgry podbić, to jest fajne wyzwanie. No to też jest, widzę, taki luźniejszy odcinek, nie? Bo tutaj tam była długa przerwa, nie? Więc trzeba najpierw wrócić z luźniejszymi odcinkami, trzeba wrócić. Dopiero później się rozkręcać, robić jakieś większe, ciekawsze odcinki, nie teraz. Dobra, mamy dwadzieścia dwa tysiące armii. Przychód jest całkiem niezły. Fajnie zarabiamy. Właśnie, doradcy, doradcy, zapomniałem o nich w ogóle. No i oczywiście taktyka, standardowo szarża. I w ogóle w Age of History dwa była taka fajna opcja, że się brało państwo i tam było losowe wypełnienie świata, że tam wiecie, nie wiem, byliście, yy, my macie dwie prowincje normalnie w grze, a na przykład jak właśnie użyjecie tego losowego, losowego wypełnienia, to macie, nie wiem, nagle stop tych prowincji, nie? Ciekawe, czy to jest w tym Age'u. Jeżeli jest, to chętnie z tego odcinek nagram. Zobaczymy, jak tam sobie poradzimy, a jak nie, to wrócimy do Age of History dwa. Myślę, że Age of History dwa też jest fajnym, fajną tutaj propozycją, żeby do niego trochę wrócić, bo go nie nagrywałem w sumie, więc ja nie wrócę, tylko po prostu zacznę z niego nagrywać. Ale wam powiem właśnie tak jak ogólnie, teraz mówię, że w Age of History dwa było bardzo dużo tych takich nowych opcji, właśnie typu yy, losowe wypełnienie, losowe prowincje i tak dalej. No i teraz pytanie, czy to jest w tym Age'u, czy go tutaj nie ma? Nie wiem, to trzeba zobaczyć wszystko. Tutaj zaoferuję sobie już z Danią, cyk. Spoko, podpisałem z Danią, myślę, że to jest dobra propozycja. No tylko żeby Dania mogła jakoś do nas wejść, to przydałoby się mieć tutaj dostęp do morza, nie? Znowu mi to nie łapie, dlaczego? Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji kanału. Zapraszam dalej do oglądania. A nie, łapie. Czekaj. No dobra, łapie, okej, spoko. Jak łapie, to idealnie. Już myślałem, że będę musiał w ustawienia wchodzić, jakieś tam rzeczy klikać. Ale wszystko jest okej, więc idealnie po prostu. Co do rywalizacji, to weźmiemy sobie kogoś w ogóle, nie wiem, z Afryki, z Arabii Saudyjskiej. Nie wiem, coś takiego, rywalizacja. Tutaj to małe główienka sobie weźmiemy.
Dziewiąta potęga, o jedno, o jedno miejsce w rankingu wskoczyliśmy. Dobra, cyk. I teraz tak, Pomerelia, ty jesteś wasalem zakonu krzyżackiego. A jeżeli Dania by mi pomogła, to może i byśmy wygrali. Ale na wszelki wypadek wolę dorekrutować coś, troszeczkę sobie więcej armii. No trzy tysiące to okej, no mało. Dobra, złączmy to, cyk. Nie wiem, pobudujmy coś, bo dawno niczego nie budowałem w odcinkach w sumie. Ja rzadko w, w ogóle buduję w tych odcinkach, ja zawsze tylko tutaj głównie właśnie atakuję albo coś takiego, nigdy nie atakuję. Yy, nie buduję, więc tutaj można coś pobudować. Nie wiem, tak zbrojownię zbudować, na przykład, nie wiem, w Krakowie, cyk. Żeby tutaj w ogóle coś budować, widzowie, jak teraz tak patrzę, tutaj niezły budżet jest potrzebny ogólnie, żeby tutaj coś zbudować. No wiadomo, spichlerzy to ja mogę zbudować kilka, nie? Tutaj dwa na przykład, nie? Ale już więcej rzeczy takich nie pobuduję. Na przykład port to już jest sześćdziesiąt sześć złota, nie? Więc tutaj też go nie pobuduję. Wolgast. Gdzie jest Wolgast? Tu jest Wolgast. Spoko, tylko fajnie, że nie mam dostępu do nich. Idealnego sobie przeciwnika wybrałem. Nie no, ja tutaj do nich tej armii nie wyślę, nie? Dania musi sobie poradzić sama, niestety, przepraszam bardzo. Tu mnie nikt nie puści. Chyba że Stolp. Nie, mam zły, złe relacje z nimi. Weźmy tutaj, zarządzaj. Wślijmy podarunek. Mały podarunek, bo tylko sto trzydzieści złota, połowa mojego budżetu. Ale dobra. Odrzucili, okej. Już żałuję, że im to złoto wysłałem, więc chyba jednak będziemy musieli ich zaatakować. Pójdźmy w militarię, czemu by nie. No, no i ten Dańczyk to przegrywa z tego, co widzę obecnie. Ja mu nie jestem w stanie pomóc. Aha, Stolp, dzięki, fajnie, że się zgodziłeś, żeby oni sobie przeszli, a ja nie mogę, fajnie. Tutaj jeszcze przegrałem, nie, widzowie, to był największy błąd, jaki zrobiłem. To był największy błąd, jaki mogłem zrobić. No i co, teraz mi Kraków przejmiesz? A, Dańczyk próbuje, no i co? Próbował. Jezu, po co ja tu dołączałem do tej wojny w ogóle? No, arcyksięstwo austriackie. A, to takie małe, dobra. Ja coś straciłem? Nic nie straciłem. No i git, ważne, że nic nie straciliśmy. Znaczy w sumie to... no, save. Znaczy trochę to straciliśmy, bo armię straciliśmy, która liczyła trzydzieści tysięcy, więc lipa, troszeczkę lipa. A Dania z nami na relacje zniża. No, tutaj widzę, że kolega niezadowolony z sojuszu, ja też jestem niezadowolony. Chłop rozpoczyna wojnę, przegrywa, nie? Dobra, tworzymy nową armię, nam wszystko zarąbali, no. A ty się z kim bijesz? Wow, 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 tu hospodarstwo mołdawskie. Ty, trzeba to odbijać. Co to ma być? Idziemy na nich. To chyba Belc albo, Belc albo Wołynia się chyba zaczęli z nimi bić i przegrali, no. To cóż. No im pomożemy. Jako dobry tutaj senior, to im będziemy pomagać.
Ta, jeszcze powiedz, że sobie mogę od nich tereny wziąć. Aha, X D? A to oni mi wojnę musieli wypowiedzieć w takim razie, skoro tutaj sobie od nich tereny wziąłem. Nie żaden wasal, tylko ja musiałem im wojnę. Oni mi musieli wojnę, albo ja im. Już nie wiem kto komu. U, ale zarobiliśmy nieźle przez te kilka lat. Dobra, weźmy więcej tych rycerzy tutaj zrekrutujmy. Czy tam... Nie, tu gdzie? Tutaj. Trzeba więcej tej armii tutaj mieć, bo to z taką małą armią to skoro przegraliśmy z jakimś Austriac-, z jakimś Austrakiem, z jakimś innym gówienkiem, to lipa będzie, lipa. trzydzieści dziewięć tysięcy. No myślę, że i tak więcej potrzeba. Aha, by generała nie mieliśmy wcześniej, dobra. To by wszystko wyjaśniało. Dobra, trzeba przejść w końcu do jakichś ataków, nie tak cały czas w miejscu stoję. No i się tak zastanawiam, czy próbować na tą Pomerelię pójść, czy nie pójść. Nie no, ja myślę, że możemy spróbować pójść. Ja mam to gdzieś, ale mam z nim dobre relacje, ty zniżej to, człowieku. Co ja żem narobił? Takich relacji tu nie może być. Wypowiadamy wojnę, wzywamy Danię do pomocy i myślę, że się uda wygrać. Udało się w sumie, nie? Chyba nie. Nie udało. A nie, udało się, proszę bardzo. Udało nam się wygrać. Ty, myślałem, że przegramy, ale dobrze, że Dania tutaj nam pomogła, dopłynęła do nas, bo gdyby nie Dania, byśmy przegrali. A ty, Stolpik, za to, że wcześniej wypowiedziałeś, nie, nie chciałeś mi dać po prostu yy, dostępu do morza, to teraz zostaniesz zjedzony przez nas. Oj, zrobiłem błąd, że Dańczykowi nie pomogłem, teraz przegrywamy. Ajajaj. No, oczywiście save'a jeszcze nie zrobiłem, nie? Idealnie po prostu, perfekt. O, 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 biały pokój, biały pokój, ty. Dobra. Żeśmy się troszeczkę uratowali. Tylko fajnie, że znowu armii nie mam. Znowu trzeba będzie teraz czekać kilka lat, żeby w ogóle armię zrekrutować. Idealnie. Jak się tak dawno nie grało, to się zapomniało, że trzeba armię zostawiać, że jak się widzi, że to jak się wypowiada wojnę, się widzi, że ma tam dwóch Austriaka szczególnie, to trzeba mieć więcej tej armii. Co, ma dostęp od wojskowy od kogo? No więc trzeba to sobie znowu przypomnieć, żeby rekrutować więcej armii. Ej, mam w ogóle, widzowie, do was takie pytanie, czy wam też nie brakuje trybu multiplayera, tego remote playa tutaj w tym Age of History trzy, bo dla mnie troszeczkę go brakuje po prostu. Znaczy wiecie, teoretycznie remote play tu by nie mógł być, bo tu nie macie tur, że klikacie spację i wtedy o, widzicie, że tura, tylko tu macie po prostu czas, on wam cały czas leci, więc byście musieli grać dwa, tu dwa gracze, albo więcej graczy, musiałby grać naraz w tym samym momencie i jakby, że nie wiem, jeden se lata tu, drugi se lata tu, nie? Więc to pewnie musiałoby być tak zrobione. Nie mogło być, nie mogłoby być inaczej. Jezus Maria, co tu się dzieje? Ja mogę się zapytać, co tu się dzieje do cholery jasnej, no. Nie wiem, stwórzmy jakąś armię, nie wiem ile tam nam starczy tego pieniędzy na tą armię jakąś, nie wiem, samych rycerzy weźmy i tyle, no. Co będziemy brać? Łuczników?
Dobra, już nam się rekrutuje, więc idealnie. <laughs> piętnaście tysięcy, nie mogę. Dobra, mamy dwadzieścia. O, Dańczyk nam pomógł. Idealnie. I dobra, udaje nam się jakoś obronić przed nimi. Nie powiem, że nie. Chodźmy tutaj, pokonajmy kolegę. Aha, no to świetnie. W takim razie trzeba cofnąć się do save'a. Cyk. Yy, a, bo tu byliśmy po wojnie z Pomerelią, dobra. No to teraz to głównie znowu trzeba pieniądze pozbierać, żeby w ogóle armię zrekrutować, na kogoś konkretniejszego pójść. O cholera jasna. Jak ja patrzę, co tu się dzieje. Zakon Krzyżacki w sojuszu, tutaj Ruś Kijowska, Zapo Zaporoże, Smoleńsk, Księstwo Po Połockie i Samogitia. Oni są wszyscy razem. Przecież jak to na mnie najedzie, to człowieku się nie obronię przed nimi. Francuz żyje, żyjesz jakoś, okej. Okay. Szczerze powiem wam tak, na tym trudnym poziomie to tak ciężko, jak się tak dawno nie gra, nie? Tak ciężko strasznie w ogóle coś podbić, ciężko w ogóle coś zrobić. No lipa, straszna lipa, fest. Piotrków, yy, Piotrków Trybunalski, dobra. Nigdy nie wiedziałem o tym, że takie, takie miasta, czy tam województwa są w tej grze. Ej, to są województwa, czy to są miasta? Mi się wydaje, że miasta. Kalisz, Konin, no to są miasta, bez kitu. Znowu. Ile razy Marchia Brandenburska, elekto, elektorat Saksonii jest. Nigdy nie umiem wypowiedzieć tych nazw tych mniejszych tych królestw. Ja tak spróbuję jeszcze raz to powiedzieć, gdzie to oni są. Tutaj są? Nie, gdzie oni są? Tu jest. Elektorat. Elektorat, no dobrze, elektorat Saksonii, dobra. Już się nauczyłem chyba, widzowie. Ile? Wy sobie jaja jakieś robicie, człowieku, ze mną. Dańczyk, weź pomóż, bo ja tu nie dam rady, nie? Uuu, jaki generał się trafił potężny. Oj, panie. Aha, i w tym samym czasie nam jeszcze Mazowsze wypowiedziało wojnę, więc tak tego nie zostawimy. Więc tutaj weźmy, nie wiem, po kilka... Ile tych zasobów ludzkich to jest potrzebne? Jezus Maria, no. Ruś Kijowska nam jakoś pomaga, ale też przegrała. Cholera jasna, no. Nie wiem, że jakoś, jakieś małe Mazowsze po prostu pokonuje wielką, mocarną Polskę, no. O, teraz my wygraliśmy idealnie. No jeszcze Wolynia! Wy sobie jakieś jaja robicie, nie? Że te zasoby ludzkie to jest po prostu takie... Ach, dawno nie miałem takich kryzysów z tymi... No, idealnie, fajnie. Nigdy nie miałem takich kryzysów, no.
<laughs> Nie, tam, kurde, wiecie co? Nie idzie mi tam, no. Jeszcze raz trzeba to spróbować, no. dwadzieścia tysięcy. Jezus Maria. Dobra, ja mam pomysł. Taki. Przesymulujemy sobie kilka lat. Niech nam wskoczy, niech nam wskoczą potężnie te nasze tutaj, prawda, zasoby ludzkie. Tak do miary dużej armii. A oni niech se nas podbijają. My sobie zaraz jakoś poradzimy. Dobra, te czternaście tysięcy to myślę, że to już jest idealny moment, żeby tutaj kogoś dorekrutować i zrekrutować. Weź tutaj prowincję to Kraków. Dobra, jakaś armia nam tutaj powstała ładnie. Cyk, sympatycznie. Nie, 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 co ja robię? Nie, cofaj, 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 cofaj. Trzeba poczekać chwilę, poczekajcie. To jest do wygrania, to jest do wygrania i to fest do wygrania. To jest do wygrania, tylko trzeba poczekać, aż tam się... Szkurwa! No, do wygrania jest, no, straciliśmy dużo terenów. Idealnie po prostu nam się trafiło. Nie, wiecie co, ja mam pomysł taki. Pozbieramy więcej armii i wypowiemy jeszcze raz wojnę Mazowi, bo to mnie już tak wkurza, że to jest po prostu masakra. A, bo mamy takie z nimi relacje, no właśnie, to się nie dziwię, że oni nam wojnę wypowiadają, no. Jeszcze się wyzwolili, nie? No, zakon krzyżackim jeszcze wojnę wypowiedział. Nie mogę z tą grą, widzowie, no. Wiecie co, widzowie, ja myślę, że po tym powrocie to... Myślę, że to na tyle wystarczy, bo już naprawdę ta gra mi tak psychę jedzie, że już nie mogę. Myślę, że trzeba nagrać jeszcze inny odcinek o tym, bo ja naprawdę jak teraz wróciłem po tej przerwie, to ja w tego Age'a nie potrafię kompletnie grać. A, mnie jeszcze Dania atakuje. No, idealnie. To powiem wam tak, jeszcze odcinka nie kończymy. Bo patrzcie, o, teraz zakon krzyżacki sobie podbijamy. Tutaj nas, nam ktoś osłabił ten zakon krzyżacki, więc teraz my sobie tak możemy po prostu go podbijać. Cyk. No my sobie podbijamy tutaj na luzaku, zdobywamy tereny. O to, co? Co to jest w ogóle? Co ta? Piła? Co proszę? Gdzie to niby jest? To jest tutaj. Sied... Siedmiogród? Co to jest w ogóle? Nigdy o takim państwie nie słyszałem. Dobra, weźmy to, cyk. Aha, tak mało znowu, co jest? No i chłop nam tereny jeszcze zarąbał, mi się armia rekrutowała pół godziny, no. Jezus Maria, no. Oj, widzowie, coś mi tutaj nie idzie po tym powrocie, nie? Nie idzie mi w ogóle. Dobra, widzowie, ja myślę, że w tym filmie to po prostu na tyle. No widzicie, co się dzieje, jak się przerwę robi od Age of History trzy? Przegrywa z jakimś siedmiogrodem. No. Widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć. A, no jeżeli oczywiście odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie łapce w górze, subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco i co? Tak jak wcześniej powiedziałem, widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.